Masz to nagrane? Powiedz, że masz nagrane.
Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy 20 maja.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside
Było dosyć duszno ostatnimi czasy, po 27, pod 30 stopni, po 30 stopni nawet w cieniu. Przepiękny odcinek tutaj w pogoni za okoniem, w pogoni za kleniem. Wziąłem ze sobą też przynęty boleniowe, ale zaczynam od takiego Kenarta. Taki złotawy trochę brzuszek, główeczka czarna i dał już jakieś małe szczupaczki wcześniej na warcie, na takim odcinku miejskim, także zobaczymy, jak tu się sprawdzi. O, mega klimatyczna miejscówka. Nie można tego porównać ze street fishingiem. Jest przyroda, jest klimat, widać troszeczkę gdzieś tam tą rękę człowieka, gdzieś tam troszeczkę tego betonu, jakiejś konstrukcji, ale zupełnie inna bajka. Zdecydowanie mniej syfu, zdecydowanie mniejsza presja wędkarska. Zdecydowanie bardziej moje klimaty. Zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli ktoś jest nowy, może rozważyć subskrypcję i zapraszam na film. Kurwa, tu można byłoby dać nockę. Tu by się prosiła żobolka, nie? Wzdłuż. Ale kleń też może być, nie pogniewam się, albo jakiś ładny okoń. Także śmiało atakujcie wopka.
Masz to nagrane? Powiedz, że masz nagrane.
Ale te woblery Kenarta są przesadzone. Podbierzesz mi?
Pewnie.
Jest boleń.
A co przed chwilą mówiłeś?
No przygotuj podbierak.
Siedzi.
Siedzi. Piękna rybka.
<laughs>
Jak się czujesz?
Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze się mocniej nie cofnąłem, bo tu wędkę położyłeś. Nawet nie zauważyłem. Zmierzymy. Bardzo ładne. Będzie moja życiowa. Czekaj, kolego. Dobra, tu jest. Teraz ostrożnie. Życiowa była 62. I zmieniamy ją na raz, dwa. Zmieniamy ją na raz, dwa, trzy, 74. Dopiero co przyszliśmy na tą miejscówkę i właśnie mówiłem o tym, bardzo możliwe, że się nie nagrało, że fajnie by było tutaj idealna miejscowa boleniowa. 74, nowa życiówka. Mega zachwycony. Piękna ryba. Piękny boleń. Wypuszczamy rybkę do wody. Czekaj, czekaj. Ma bardzo dużo sił, ale jednak wolę go przytrzymać jeszcze na spokojnie. Niech go capnie. Będzie gotowy, to pójdzie. Piękny boleń. Zrobiłeś fotę może?
Robiłem, robiłem.
Spoko, dzięki. Jeszcze chwilę.
Bardzo piękna.
Jeszcze chwilę potrzebuję. Jeszcze chwilę poczekamy. O, zaczyna się wyrywać. <laughs> Nowa życiowa bolenia. 7,4. Jestem mega zadowolony. Już wam pokazuję, na jakiego wobka w ogóle. Sum 2 dni temu na 4-centymetrowego woblera. Teraz boleń. I niech mi ktoś powie, że to jest boleniowy wobler. Ale co tam. Kenarcik, Hunter. Wyhunterował życiowe bolenia. Jestem mega zadowolony. Możecie zostawić łapeczkę do góry. Albo jakiś komentarz, albo pochwalić się swoimi boleniami. 74. Nowa życiówka bolenia. Była szóstka z przodu. Teraz siódemka, no to może następnym razem 80 parę. No to już by było bardzo grubo. Łowimy dalej, łowimy, nie śpimy.
Ta sama sytuacja. Coś złowimy, co? Panie Adrianie.
Jestem za.
Awaj, byku. Nic, tylko ryby łowić w takich miejscach. O, ty chyba poszedłeś trudniejszą.
Albo to ładniejsze.
No tak. Bardzo często jest tak, że te trudniejsze są ładniejsze.
No to mamy po rybach.
Niekoniecznie. Ja i mój wobler się tak szybko nie poddajemy.
Mega bardzo silny.
Bagno to jest moje życie. Czasami się czuję jak Shrek. Bardzo proszę. Bardzo proszę, ja cię przeprowadzę suchą stopą. Jasny gwint. Tu jakieś sarenki, dziczki sobie przychodzą, żeby łyknąć troszeczkę świeżej nadwarcianki. Ale tu jest klimat. Uwielbiam takie miejscówki. Zawsze uwielbiałem takie miejscówki od dzieciaka. Tylko żeby ten gościu nie wracał tym skuterem za szybko. Słuchajcie, póki co druga rybka nie śpieszy się, żeby pojawić się na filmie, żeby uderzyć na wędkę, czy to u mnie, czy u Adriana, ale nie o to chodzi. Ja jestem przeszczęśliwy tak naprawdę. Każde wyjście nad wodę jest mega, a to jest taki strzał po prostu, nie wiem, adrenaliny połączonej z dopaminą, połączone z kofeiną i jeszcze z innymi rzeczami pewnie. Mega jestem zadowolony. Natomiast na chwilę obecną jest już 10 po 8 i za godzinę już zdecydowanie będzie ciemno. Mamy dobre 20-30 minut prawie dreptania do samochodu, ale warto. <laughs> Warto przejść się kawałek dalej, warto przejść się gdzieś, gdzie jest mniejsza ta presja wędkarska, gdzieś, gdzie zupełnie inaczej wygląda ten klimat rzeki.
I gdzieś, gdzie ryby potrafią też zdecydowanie inaczej zaskoczyć. Tak zdarzyło się w dniu dzisiejszym. Nowa życiówka bolenia poprawiona o 12 cm z 62 na 74. Jestem mega zadowolony. Bardzo Wam dziękuję za odwiedziny. Możecie zostawić łapeczkę do góry, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Będę bardzo wdzięczny, bo to też pomaga rozwijać się mojemu kanałowi i naszej społeczności. Jeżeli ktoś jest nowy, może rozważyć subskrypcję z dzwoneczkiem, z zaznaczeniem wszystkie. Dostaniesz powiadomienie o kolejnych filmach, jak tylko je zamieszczę, a tymczasem jeszcze na pewno tą godzinę, łącznie z powrotem, czyli pół godziny łowienia, pół godziny wracania. Być może uda się coś zrobić i wtedy zobaczycie to na filmie. Klimatyczna miejscówka, pamiętna miejscówka i walka z sumem zresztą, jak miałbym tego nie pamiętać, skoro to było 2 dni temu. Obserwujcie dalej, bo to jeszcze nie koniec filmu. Pięknie poleciał. Piękny rzut wyszedł. Z takiego rzutu powinna być ryba. A tam jest płytko. Ten wobler już nie idzie tak, jak powinien. Jeszcze niedawno. Nie tak niedawno, ale jednak niedawno. Po godzinie 16 ciemno. A teraz prawie 21. Jasno.
Puśćmy tego bączka.
A za to puścimy coś, co też już nieraz robiło robotę. Ale z parafii obrotówek. Pa, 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 pam, pam. Naprawdę chciałbym złowić okonia. Będę przeszczęśliwy. A złowiłem. Słuchaj, w pierwszym rzucie.
Kogoś rzuci.
Spimada. Pięknie. I to jest właśnie ta chyba gramatura 12.
No, wygląda jak okoń. Dzięki, obrotóweczko. No mówiłem, że dobra, nie? I to taki ci powiem, nie mocno wyeksploatowany. To jest nówka sztuka praktycznie.
Mhm.
No, może trochę było rzucane. Siedzi. Jest. Mogę wracać do domu. Okuń, panie. Okuń. Ej, ślicznoto, piękna. Mordko ty moja. Uciekaj. Dziękuję. Teraz. Ha, teraz to tak.
Zaczep?
Zaczep, zaczep. Chyba że ten zaczep zaraz ruszy, ale... Oho. Gdybym za każdym razem miał tracić jedną obrotówkę, <laughs> wyciągając życiówkę bolenia i okonia, tak jak chciałem. A i spinmada. Niekoniecznie tak jak chciałem, ale zawsze jakiś tam dodatek, czyli przynęta za przynętę. Mega, mega dobrze spędzony dzień. Życiówka bolenia poprawiona o 12 cm. Z 62 z poprzedniego roku na 74. Być może jeszcze będzie coś w tym sezonie, w tym roku, jeżeli chodzi o bolenie. Mam nadzieję, że tak, że to nie jest pierwszy i ostatni. W ubiegłym roku był pierwszy i ostatni. Adrian, dzięki wielkie za towarzyszenie mi tutaj.
Jasne, dziękuję bardzo.
Mniej cię widać już w tej chwili, ale już mało widać na kamerce, tak, one słabo łapią.
No już ciemno.
Mija godzina 21. Mamy jeszcze kawałek do auta. Za chwilkę zrobi się ciemno, a trzeba się przedrzeć przez kawał krzaczorów. Także dziękuję wam bardzo za odwiedziny. Możecie zostawić tą łapeczkę do góry, jeżeli mogę was o to prosić, a jeżeli nie, to zostawcie w dół. O, zostawcie jakąkolwiek łapeczkę. Dzięki wielkie za odwiedziny. Nie przedłużam. Do następnego razu. Trzymajcie się, jeżeli ktoś wybiera się również na ryby, to oczywiście, że połamania nad wodą, życiówek i przyjemności.